Aplikacja Animal
Harper.
Helper. Animal Helper.
Kolejna wstawka na początek. Najbardziej krwiożercza jest róża.
Tak? Bo ma kolce.
Nie, moja ciotka jest róża, jak ona wpieprza mięcho. <laughs> Stary z kabaretu to jest.
O Jezu, ała, <laughs> zabolało w moją duszę.
There he is. Oh my gosh, no! So come on, guy. Let's go up. That's.
Szanowni Państwo, witamy Was bardzo serdecznie w drugiej odsłonie VenoNews, czyli informacji ze świata terrarystyki, ale nie tylko terrarystyki.
A zaczniemy dzisiaj od żółwia greckiego, który powraca do województwa łódzkiego. Cieszę się, że ten zagrożony gatunek w końcu jest bezpieczny w województwie łódzkim.
Miał daleką drogę z Grecji. Bartku, opowiedz nam o temacie.
Jak podaje Onet, no, żółw grecki, bo tak patrzyłem na zdjęcie, powraca. Prawda jest taka, że żółw błotny wraca, czyli nasz rodzimy gatunek żółwia. Niestety, po raz kolejny tradycyjne i trochę starsze media nie odrobiły zadania domowego i na zdjęciu widzimy nie żółwia błotnego, a zdjęcie żółwia greckiego. Także po raz kolejny apel z naszej strony o to, żeby zatrudnić jakiegoś profesjonalistę albo chociaż się do takiego odezwać.
Przez ostatnie tygodnie w całej Polsce zaczęły pojawiać się dziwne brązowe owady i widzę to też po aktywności na moim kanale w sprawie filmu właśnie o wtyku amerykańskim, bo on jest bohaterem tych wszystkich historii. Wtyk amerykański jest pluskwiakiem, który kilka lat temu pojawił się po raz pierwszy w Polsce. Moje pierwsze spotkanie z nim miało miejsce jakieś 10 lat temu w Pradze i wtedy też zauważyłem, że faktycznie rozprzestrzenia się on. Nie jest toksyczny, nie jest niebezpieczny, nie jest jadowity, także tutaj absolutnie nie ma co panikować. Natomiast warto zdawać sobie sprawę, że te owady po prostu pojawiły się w Polsce i szczególnie na jesieni jest ich bardzo, bardzo dużo, co myślę z Bartkiem mieliśmy ostatnio szansę nawet obserwować podczas naszej podróży do Warszawy. Zatrzymaliśmy się na Maczku, bezczelnie mówiąc, i po prostu tych wtyków było tam mnóstwo, chmara.
Pełno wszędzie.
Także owadów tych jest bardzo dużo, natomiast absolutnie nie ma się czego bać, nie stanowią zagrożenia dla życia ani zdrowia człowieka, po prostu stały się częścią naszego ekosystemu. A jak chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o wtykach, to oczywiście zapraszam Was na mój film o wtyku amerykańskim z zeszłego roku. Informacje są nadal aktualne.
Aplikacja Animal Helper potrzebuje Waszej pomocy. Aplikacja założona przez Adama Van Bendlera, czyli znanego stand-upera. Chciałem powiedzieć komika, ale myślę, że to byłby delikatnie.
Kabareciarza. O!
Aplikacja pomaga zwierzętom gospodarskim, zwierzętom, nad którymi ludzie się znęcają, czy które ucierpiały w przypadku wypadków samochodowych. Dlatego jeśli macie wolną złotówkę, dwie lub trzy, to śmiało zapraszamy Was do linku w opisie. Chociaż powiem szczerze, że Adam ma na tyle silne przebicie, że w przeciągu nocy
Przyszło ponad 200 tysięcy złotych. Wczoraj wieczorem sprawdzałem zrzutkę i było tam około 40 tysięcy. Dzisiaj rano, znaczy rano, no teraz jak dosłownie 10 minut temu spojrzałem, jest 240. I ludzie cały czas wpłacają, więc odzew jest przeogromny, co jest bardzo pozytywną informacją i mam nadzieję, że aplikację uda się odratować, bo gdyby nie udało się zebrać tej kwoty, to od 1 listopada aplikacja zostanie niestety zamknięta, tym samym pozostawiając wiele zwierzaków w opresji.
Bo z tego co słyszałem, około 4000 telefonów miesięcznie dostają w sprawie ratowania zwierząt.
Super inicjatywa. Mega. Ja też wpłaciłem, więc zachęcam Was również do wpłat.
Czyli ja też muszę.
Tak.
Cholera.
<laughs> Nie będzie Z4. 18 września jeden z moich widzów o imieniu Łukasz przysłał mi bardzo ciekawego maila, w którym przekazał mi informację, że pewien gatunek komara został odnaleziony w Polsce. I ja wiem, że teraz wiele osób sądzi, że to tak zwany słynny komar tygrysi, natomiast nie. Jak donosi Łukasz, okaz komara, którego złapał w Polsce, przesłał do Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu, do doktora habilitowanego Andrzeja Woźnicy, którego kojarzę z forum entomologicznego. Oznaczenie samego okazu troszeczkę zajęło, natomiast koniec końców wyszło, że owy komar jest to Aedes japonicus, czyli tak zwany doskwier japoński, który to komar jest gatunkiem inwazyjnym, bardzo podobnie jak komar tygrysi. Komar ten pochodzi, jak sama nazwa wskazuje, z Azji i na nasze nieszczęście przenosi dokładnie te same choroby, które komar tygrysi. Zatem należy się mieć na baczności, ponieważ ze względu na ocieplający się klimat różne gatunki z różnych cieplejszych regionów świata będą się również pojawiać u nas. I tutaj mamy tego namacalny przykład. Nie wiem, czy publikacja jest już online, czy w ogóle to stwierdzenie doczeka się publikacji, natomiast jeśli tak, to oczywiście Was o tym poinformuję.
W Polsce pojawił się krwiożerczy kwiat, a tak naprawdę po prostu niebezpieczny, bo trujący. Zimowit jesienny pojawił się na Dolnym Śląsku i w Wielkopolsce. Można ją spotkać w niższych partiach gór, ale uwaga, nie niszczcie tej rośliny, ponieważ poza tym, że jest trująca, jest również pod ochroną. Trzymajcie się po prostu od niej z daleka. Kwiatek moim zdaniem jest podobny do krokusa, a substancją, którą zawiera w sobie, jest kolchicyna, czyli jedna z najbardziej niebezpiecznych substancji pochodzenia roślinnego.
A na koniec jedna z moim zdaniem najbardziej fascynujących informacji, jaka wydarzyła się w ciągu ostatniego pół roku, czyli narodziny czterech małych tygrysków we wrocławskim ogrodzie zoologicznym. Ale o tym opowiedzą Państwu nasi reporterzy, którzy są na miejscu.
Witamy Państwa serdecznie, dziękujemy studiu za przekazanie uwagi, a z nami dzisiaj jest Artur Zając, czyli pracownik wrocławskiego zoo.
I to nie byle pracownik, ponieważ Artur zajmuje się opieką nad...
Tygrysami sumatrzańskimi, a konkretnie maluchami teraz, które przyszły na świat 22 lipca, skończyły 3 miesiące Oraz są na wybiegu razem z rodzicami. Można je podziwiać teraz.
Super, czyli ile mamy tych małych?
Małych mamy tygrysków 4. Jest to bardzo wysoko w hierarchii, jeżeli chodzi o ogrody zoologiczne, gdyż zwyczajnie rodzi się od 2 do 3 sztuk. U nas urodziło się 4, więc to jest naprawdę ewenement na może nie skalę światową, ale dosyć wysoki poziom i udało się je odchować.
Ewenement.
W tej chwili mamy 3 samców oraz jedna samica.
Dlaczego chronicie akurat tygrysy? To są sumatrzańskie.
Sumatrzańskie. Są tygrysy sumatrzańskie. Jest wiele podgatunków tygrysów. Tygrys sumatrzański jest jednym z najbardziej zagrożonych przez działalność człowieka
Na Sumatrze.
na świecie, na Sumatrze, <laughs> tak, więc jest ich coraz mniej, bodajże około 400 osobników, może mniej, może więcej na wolności. W ogrodach jest może kolejne tyle, ale głównie dlatego, że jest to gatunek najbardziej zagrożony ze wszystkich podgatunków tygrysów.
Czyli na świecie jest poniżej 1000 sztuk, tak?
No, bardzo mało, ale dobrze rozumiem, że ogrody zoologiczne dbają o czystość krwi, czyli o to, żeby konkretny podgatunek istniał, a nie tygrys po prostu jako tygrys.
Tak, staramy się, żeby te geny były jak najczystsze, gdyż w przyszłości może być tak, że jakiś ogród zoologiczny będzie potrzebował tygrysów, więc fajnie byłoby, żeby było jak najmniej spokrewnione z danym tygrysem.
Okej.
W sumie ma to sens. No, w wielu chyba dziedzinach hodowli różnych zwierząt, tak samo w pająkach, nie? Też czystość ta gatunkowa jest bardzo dobrze i bardzo istotna i bardzo pożądana.
Istotna.
Więc tutaj podejrzewam, że podgatunkowo to samo ma miejsce.
Dokładnie tak, podgatunkowo ma to samo miejsce, dlatego staramy się tą czystość genetyczną zachować, żeby no, nie mieszać po prostu tej krwi, prawda?
Super, mega. Ile osób, tyle różnych przemyśleń i nasze pytanie brzmi, jaka jest ogólna rola zoo w całym <laughs> świecie, chciałem zapytać.
Można powiedzieć, że ogrody zoologiczne są taką współczesną arką, w której dbamy o gatunki zwierząt, które są krytycznie zagrożone, może nie tylko krytycznie, ale też które są ogólnie zagrożone przez działalność człowieka.
No jasne.
Ludzie myślą, że im się tutaj dzieje jakakolwiek krzywda, <laughs> ale to jest bardzo błędne myślenie, gdyż mają profesjonalną opiekę przez opiekunów. Dziura w głowie. <laughs>
Spoko, no ja różne komentarze czytam po prostu na temat zoo, typu właśnie, że o, nie było lwów, nie było tygrysów, nie było pantery, proszę zwrot za bilety, nie? Okay. I to jest takie...
Czyli tak naprawdę poza samą rolą edukacyjną, czyli tego, że my możemy przyjść i zobaczyć te zwierzęta na żywo, dowiedzieć się coś na ich temat, to przede wszystkim jesteście bankiem genetyki.
Tak, jesteśmy też bankiem genetyki. No to w ogrodach zoologicznych wiem, że przodują samice. Samców w ogrodach zoologicznych jest mniej, więc szczególnie nasze samce tygrysów Sumatrzańskich są bardzo cenne genetyczne, bo będą wyjeżdżały do innych ogrodów w celu reprodukcji, w celu zwiększenia populacji tygrysów sumatrzańskich w ogrodach.
To myślę, że ciekawa sprawa, bo kurczę, ja trochę wiedziałem, co się dzieje z tymi zwierzakami, ale sądzę, że wielu z naszych widzów niekoniecznie.
Nie ma pojęcia. A powiedz mi, czy na przykład te ogrody są na całym świecie rozsiane?
Tak.
Znaczy, no ja wiem, że wszędzie są zoo, <laughs> tylko że czy...
Na jaką skalę są, że tak powiem, na jaką skalę jest współpraca między ogrodami zoologicznymi?
Mogę powiedzieć, że prawdopodobnie na całym świecie, po prostu tam, gdzie brakuje powiedzmy tych tygrysów, czyli ktoś ma samicę, to tam mogą nasze samce trafić do tych akurat ogrodów. Może to być na całym świecie, po prostu nie ma jakby takich ograniczeń. Tam, gdzie będą potrzebne, tam będą wysyłane. Oczywiście wiedzę większą ma na tym nasz koordynator i on po prostu tym zarządza, bo ma dostęp do bazy danych genetyki i on po prostu dobiera, gdzie w ogrodach zoologicznych będzie najlepsze połączenie genetyczne pod tym względem.
Czyli nie jest to randomowo zrobione, a jednak ktoś nad tym czuwa i myśli, jak to zrobić sensownie.
Żeby to miało ręce i nogi.
Tak, żeby to miało ręce i
Fajnie, dobrze to słyszeć.
W sumie łapy.
nogi, więc łapy. <laughs> Taki żarcik.
Taki żarcik.
Tak, nad tym szczególną pieczę zajmuje się koordynator tych tygrysów, właśnie dlatego, żeby ta genetyka, czystość genetyki była zachowana.
Świetnie. Dziękujemy Ci bardzo za wyczerpujące informacje. Myślę, że dużo my się dowiedzieliśmy i nie tylko my na temat tego, jak działa ogród zoologiczny i powodzenia w dalszej opiece nad tymi maluchami.
No.
Dziękuję bardzo.
Oby rosły zdrowe i silne. Z tego, co już tutaj poza kamerą się dowiedziałem, gryzą. Tak?
Gryzą.
Gryzą.
Ja również dziękuję Państwu za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do odwiedzin Zoo Wrocław. Tygryski są wypuszczane codziennie, póki jest ładna pogoda, od godziny 10:30 aż do godziny 15:00. Można je zobaczyć na wybiegu wraz z rodzicami.
To serdecznie zapraszamy i wracamy do studia.
Jesteśmy z powrotem w naszym studiu. Bardzo dziękujemy za fantastyczny materiał i za pokazanie nam zwierzaków.
Całkiem dobrze się sprawdzili ci nasi nowi reporterzy, muszę przyznać.
Tak, uczą się chłopaki.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za uwagę.